Przygotowując się do takiego badania, pamiętaj o tym, żeby z dużym wyprzedzeniem poinformować inspektora Urzędu Dozoru Technicznego, że planujesz takie badanie, ponieważ terminy w UDT to czasami nawet 2-3 tygodnie, a tak jak teraz mamy początek sierpnia, więc jest to środek sezonu urlopowego i inspektorzy są średnio dostępni, więc bardzo ważne, żeby zakomunikować to inspektorowi z dużym wyprzedzeniem. No i dobrze byłoby skontaktować się z firmą, która ma Ci wykonać taki przegląd, też z dużo większym wyprzedzeniem, ponieważ jest teraz sezon, zarówno w serwisy, jak i przeglądy no, są trochę odroczone, trochę dłużej trzeba na to poczekać. Przygotowując się do tego badania, pamiętaj, że najlepiej, kiedy zbiorniki są opróżnione lub mają w sobie mało gazu. Jeżeli masz instalację wielozbiornikową, ale nie opróżniłeś zbiorników na czas, no to wtedy badanie jest trochę utrudnione, jest do zrobienia, ponieważ wytankowujemy gaz z pierwszego zbiornika do drugiego, w pierwszym wykonujemy badanie, wtedy przelewamy gaz z drugiego zbiornika do pierwszego i w drugim zrobimy badanie i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to nieco uciążliwe, pewnie będzie droższe i dużo bardziej czasochłonne, a nikt tego przecież nie potrzebuje. Dodatkowo bardzo istotne jest, żeby zbiorniki były puste lub prawie puste na czas badania, to bardzo ułatwi zadanie.